Elo, elo, trzy, dwa, zero. Mój krzyż. Dobra, dzisiaj gramy Football Challenge.
Cztery minuty mamy tylko.
Aha, dobra, to zaczynamy, zatrzymaj.
Baba i Dziad.
Aha, kamerzysta ma łapki.
Start.
Pierwszy karny.
Już jesteśmy.
Asia, powiedz, że y, dziad, powiedz, że karne są.
Teraz są karne. Był gol!
Jeden zero. Teraz tutaj nasz Bożydarek. Idziesz, strzelasz.
Jo!
Tu Bożydar będzie strzelał.
Ale dżownic!
A! A! Jest! Gol! Chodź tu szybko!
Pokaż dżownicę!
Nie! Bez dżownicy.
To ja pokażę zaraz.
Dobra. Jaka morda!
Ja teraz dżownicę pokażę.
Dżownica. Zawinęła się trochę. Podaj!
Teraz ja strzelam.
Podaj!
Czym? Ja!
Mam ostatnią szansę na, na, na nieprzegranie.
Ła!
Wow, jaka siateczka! Teraz ty. Co teraz wolne?
Dobra, już wam się nie daje, dzieci.
Okej. Co teraz było?
Wolne.
Teraz wolne będą?
Tak.
Wolne stąd. Albo nie. Stąd. W tej linii przerywanej.
Ej, teraz ja!
Ale ona jest prawonożna. No to co? Najpierw z tej pozycji.
Jeden, dwa, osiem!
Dobra. Masz.
Zawsze mi się starał.
Szybko podaj, bo zaraz koniec!
Daj mi raz uderzyć.
Czekaj, teraz ja. Pod koniec filmiku.
Teraz minuta. Trzecia.
Popatrz na
Uwaga, trzydzieści dwie sekundy!
Zostały?
Dawaj!
Szybko!
Ja szybko w poprzeczkę! Ile sekund? Ile? Dwa na, trzy na, cztery na, pięć na, sześć na, siedem na,
Zostaw, podaj.
dwa, dwa, jeden, dwa, dwa, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy.
Montujemy parę.